Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League.
Siemano, witam Was bardzo serdecznie w dylematach przed kolejką numer 23. Jesteśmy jedną rundę od tego sądnego dnia, czyli podwójnej kolejki numer 24, gdzie po dwa spotkania rozegra Liverpool oraz Everton. No ale jeszcze mamy czas, żeby się przygotować, mamy czas, żeby też przeanalizować na przykład Chip Assistant Managera. Mamy też sobie czas, żeby odpowiedzieć na pytania, co z podwojoną obroną Arsenalu i co wreszcie z tym Jacksonem. Znaczy chyba myślę, że każdy już wie, co z tym Jacksonem, tylko ewentualnie kogo kupić za Senegalczyka. Na starcie, jeśli lubicie moje materiały, to zostawcie łapkę w górę i zapraszam przy okazji na Former Notes z Adamem, które było we wtorek o 13:30. Jest to dłuższy odcinek na naszym kanale, 18:30, sorry. O 13:30 jest Deadline Live w sobotę. Już trochę wybiegłem swoimi myślami właśnie na tego streama, gdzie ostatnio poszło nam całkiem dobrze, jeśli chodzi o wszelkie typowanie, wydaje mi się, przynajmniej mi, bo ja kupiłem Chrisa Wooda minutę przed deadline'em i dałem mu opaskę 10 sekund przed deadline'em i wyszło stosunkowo nieźle, trzeba powiedzieć, bo Krzysiek zdobył 12 punktów, gdy popularne opaski jak Salah, Palmer czy Isak zblankowały, więc dzięki temu poszła zielona strzałka. W obronie spoko, Robinson dali punkty plus Alexander Arnold, no ale akurat pomoc tym razem zawaliła i nie przywiozła tak naprawdę nic. Jeśli chodzi o moją kolejkę, to w sumie nic szczególnego się poza tym Woodem nie działo, 58 punktów, co i tak trzeba przyjąć, że jest to dość dobry rezultat. Możemy przejść sobie na szybko po kontuzjach, choć tutaj niewiele mamy na razie informacji takich, jeśli chodzi o bardziej kluczowych graczy, w sensie to dobrze, bo nikt nam się nie rozwalił. Jeśli chodzi o Salibę, to ten opuścił ostatnio spotkanie z Aston Villą. Jeśli chodzi o jego udział w Lidze Mistrzów, w spotkaniu Ligi Mistrzów, no to nie brał udziału, a Arteta powiedział, że to było dla niego za wcześnie, więc nie wiadomo, czy będzie gotowy na weekend i na spotkanie z Wilkami, więc moim zdaniem zbędne ryzyko. Jeśli ktoś ma Salibę, to sprzedaje go i kupuje obrońcę Liverpoolu czy Trenta, a jeśli ma Trenta, to prawdopodobnie Konate. Co do innych graczy, to jest na pewno jeszcze Solanki, który wypada na kilka tygodni, więc też łatwa sprzedaż. Można powiedzieć też również o Enzo, tutaj też raczej prosta decyzja, bo punktów nie było, a ten jest przemęczony przez liczbę minut, którą grał i jeszcze potrzebuje kilku dni odpoczynku. Co do innych graczy, którzy się tutaj nie pojawiają na liście, to jeszcze można powiedzieć o Palmerze. Palmer grał z kontuzją w tym spotkaniu z Wilkami, mimo to Maresca mówił, że nie przeszkadzało mu to w grze, więc nie spodziewamy się tutaj żadnych komplikacji, jeśli chodzi o Palmera i Rogers. Rogers grał chory akurat w meczu Ligi Mistrzów, zagrał 86 minut, więc trzeba też potencjalnie monitorować konferencję Unaia Emery'ego. Jeśli chodzi o kontuzję, to trzeba powiedzieć, że chyba tyle, że jeśli chodzi o mecz Ligi Mistrzów, to na przykład Gakpo sobie odpoczął, to są dość dobre informacje. Poza tym City będzie musiało trochę jeszcze się nawkurzać w ostatnim meczu, czy w ogóle dojdą do tych baraży, bo na czołową ósemkę już nie ma szans, więc będzie ciekawie, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, ale będzie przede wszystkim też ciekawie, jeśli chodzi o Fantasy Premier League, bo wchodzimy w końcu w ten okres, gdzie po prostu dzieje się więcej. Teraz kolejka numer 23 będzie, a już w kolejce numer 24 mamy podwójną kolejkę, gdzie po dwa spotkania rozegra Everton oraz Liverpool. Jest szansa, że w kolejce numer 25 podwójną kolejkę będą miały drużyny Fulham oraz Tottenhamu. Później kolejka numer 29 będzie pustą kolejką. Nie będzie to tak duża pusta kolejka, jak się przyzwyczailiśmy lata wcześniej, bo zwykle w tych mieliśmy od 4 do 6 spotkań. Teraz tylko dwie drużyny będą, czy w sensie dwa mecze będą odpuszczone, czyli cztery drużyny będą blankować. 8 spotkań będzie rozegranych w tej kolejce numer 29 i już mamy potwierdzone, że 6 z nich to będzie Bournemouth Everton, Bournemouth Brentford, Everton West Ham, Ipswich Nottingham Forest, Leicester United, City Brighton i Święci z Wilkami. Jeśli chodzi o te dwa pozostałe blanki, no to jest to zależne od meczów półfinałowych Pucharu Ligi i po prostu w zależności, kto awansuje do finału, czy z duetu Tottenham, Liverpool, czy Newcastle Arsenal, kto po prostu awansuje, ten będzie blankował i drużyna, z którymi będzie grała, to akurat ta drużyna też będzie blankować, więc jest to stosunkowo proste w tym sezonie i nie ma już tych typowo wielkich, wielgaśnych, pustych kolejek, gdzie faktycznie graliśmy w 6, 7, 8. Teraz raczej trzeba się nastawiać, że będziemy grali w pełnych składach. Więc jeśli chodzi o kalendarz, to ja postaram się w przyszłym tygodniu nagrać taki dłuższy materiał ze strategiami użycia chipów, bo wiadomo, będzie kolejka numer 24, już będą kusić różne warianty użycia tego wszystkiego, więc na razie jeszcze można się wstrzymać i można przejść dalej. Można przejść do Liverpoolu i ogólnie do tej podwójnej kolejki numer 24. Liverpool zagra z Bournemouth i Evertonem dwa spotkania wyjazdowe, zaś Everton podejmie na własnym obiekcie, czyli na Goodison, Leicester oraz Liverpool. Stosunkowo nie są to aż tak proste te dwa spotkania dla jednej i dla drugiej drużyny, bo wiemy, w jakiej formie jest Bournemouth. Bournemouth nie przegrało ostatnich 10 spotkań, teraz pokonali pewnie na St. James's Park Newcastle. Poza tym jest też spotkanie z Evertonem na Goodison, a to nigdy nie jest łatwy teren właśnie dla The Reds. No zaś Everton ma Leicester u siebie, czyli jest to stosunkowo dobre spotkanie, no i Liverpool, czyli najlepsza drużyna ligi, więc generalnie widziałem lepsze podwójne kolejki, ale widziałem też gorsze, więc cieszymy się z tego, co mamy. Na początku, jeśli chodzi o analizę zawodników, zaczniemy sobie od Liverpoolu, no bo wiadomo, tutaj jest więcej pytań, czy podwajamy obronę, czy podwajamy atak, czy idziemy w Konate czy Van Dijk'a, czy idziemy jeszcze może w Alissona, a może w ataku wybieramy między Gakpo i Luisem Diazem, więc generalnie ja bym zaczął od tego, że powinniśmy wszyscy potroić Liverpool, w sensie, że to jest najlepsza drużyna ligi i w związku z tym powinniśmy korzystać z tego, że mają to dodatkowe spotkanie. Wiem, że jest obawa o minuty, szczególnie jeśli chodzi o zawodników ofensywnych, ale ja szczerze powiedziawszy nie wiem, czy się jakoś bardzo obawiam, tym bardziej, że Liverpool zapewnił sobie już awans do top 8 w Lidze Mistrzów, przez co to spotkanie z PSV będzie taką okazją dla drugiej drużyny, w sensie drugiej, Wiecie, o co chodzi, że po prostu, że jeśli ktoś będzie miał odpocząć, to sobie odpocznie, że wyższy priorytet będzie miał jednak Premier League, skoro Liverpool ma już tak praktycznie nawet zapieczętowane to pierwsze miejsce w całej tabeli, wystarczy, że zdobędą punkt lub jeśli Barcelona straci jakieś oczka, więc to jest plus, to jest duży plus, jeśli chodzi o ten Liverpool i sytuację, jeśli chodzi o minuty. Także patrząc sobie tak pół żartem, pół serio, no ale w sumie trzeba też pod tym kątem spojrzeć, że na ten mecz Liverpoolu z Ipswich jest duża szansa, że wybiegnie pierwszy garnitur. Tutaj z PSV będzie szansa dla kilku zawodników z drugiego składu, żeby sobie zagrali. Ponownie później w Premier League zagra pierwszy garnitur. Dalej jest mecz z Tottenhamem, gdzie tutaj też pewnie wyjdzie pierwszy garnitur i między tym meczem ligowym a Pucharu Ligi jest 5 dni przerwy, więc załóżmy, że dużo. Następnie mamy spotkanie z Plymouth, czyli z czerwoną latarnią Championship, także tutaj prawdopodobnie będzie znowu szansa dla zmienników. I dalej mamy Everton, gdzie faktycznie będzie po prostu to mecz, żeby ten pierwszy skład wyszedł po prostu i zdobył dla nas punkty. Więc między tym meczem z Tottenhamem a meczem z Evertonem jest 6 dni przerwy, także ja nie obawiam się, że na przykład Gakpo nie wyszedłby dwa razy w pierwszej jedenastce. Myślę, że trzeba zakładać, że będzie to zaskoczenie, jeśli ci główni zawodnicy, jeśli chodzi o Liverpool w tym sezonie, mieliby nie zagrać w którymś z tych spotkań, więc to jest moim zdaniem, to są dobre informacje, że jest ta podwójna kolejka tak rozłożona, że między tymi dwoma meczami podwójnej kolejki, czyli z Bournemouth i Evertonem, Liverpool będzie grał jeszcze dwa spotkania w pucharach. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, ale jeśli chodzi o właśnie moje spostrzeżenia, to dla mnie jest to stosunkowo ok, więc możemy przejść potencjalnie do opcji. Na początku zobaczmy sobie na przewidywane punkty na kolejne 4 rundy. Pierwszego mamy Salaha, drugiego mamy Trenta i to jest, myślę, że taka dwójka zabetonowana, jeśli chodzi o nasze składy. To miejsce numer 3 to jest duża wariancja. To jest duża wariancja i w sumie sporo chyba zależy od tego, kto ma jaki skład, kto ma jakąś strukturę składu i kto czego potrzebuje, bo widzimy, że w przewidywanych punktach na trzecim miejscu prawie że ex aequo są Luis Diaz plus Gakpo, za nimi jest Alisson, później Virgil i Konate, ale tak naprawdę to właśnie chyba sporo będzie zależeć od tej struktury, bo jeśli ktoś ma Solanki lub Jacksona, to pójdzie w Gakpo. Jeśli ktoś potrzebuje pomocnika, a chyba najrzadziej to się będzie działo, to pójdzie w Lucho Diaza. Jeśli zaś jest ktoś wkurzony na Raję, to pójdzie w Alissona, a na przykład ktoś się męczy jeszcze z Gvardiolem, to pójdzie na przykład w Konate czy Virgila van Dijk'a, więc sporo właśnie chyba będzie zależeć od tej struktury. Gdy zobaczymy sobie na formę zawodników, czyli tutaj mamy średnie punkty z ostatniego miesiąca, to Alisson robił 4 punkty na mecz, Trent robił 6, Virgil 3-4, Konate 1-8, wiadomo, że ostatnio ta defensywa Liverpoolu nie dowoziła. Teraz w końcu zachowali czyste konto, ale wcześniej mieli z tym problemy, gdzieś tam patrząc w dłuższej perspektywie stosunkowo, bo mieli wcześniej serię, że w 6 czy 7 spotkaniach zanotowali tylko jedno spotkanie na 0 z tyłu. Jeśli chodzi o formę zawodników ofensywnych, oczywiście Salah 7-4 punkta na mecz, ale ostatnio akurat dwa blanki, więc jest to Tam mała, mała łyżka dziegciu w beczce miodu, ale też trzeba odnotować, że była bramka w Lidze Mistrzów. Drugi, jeśli chodzi o punkty w pomocy, jest McAllister. McAllister w ogóle też wygląda dobrze liczbowo, ale nie wiem, czy ktokolwiek będzie się kusił właśnie na Argentyńczyka. Akurat właśnie w tych ostatnich 5 spotkaniach, 6 spotkaniach aż 3 razy dowoził punkty, więc wygląda to ok. No ale jest też Gakpo. Gakpo średnio robi 5,5 punkta na spotkanie. Teraz jest po dwóch blankach z rzędu, ale był okres, gdzie w 7 meczach miał aż 5 trafień, więc tak uniwersalnie moim zdaniem Gakpo jest pikiem numer 3. Wiadomo, że jest pewne jakieś tam, możemy mieć pewne wątpliwości co do tych minut, ale ja już tłumaczyłem to, że jest spora szansa, że Gakpo wybiegnie 2 razy w pierwszej jedenastce, tym bardziej, że on startował ostatnie 10 spotkań. Także moim trzecim typem prawdopodobnie będzie Gakpo, ale mówię, to jest trochę też kwestia struktury, że jeśli kogoś wkurza Raya, to może wziąć Alissona i ja też w sumie nie wykluczam, że mogę tak potencjalnie jeszcze zrobić. Także Liverpool możemy sobie odpuścić, przejdźmy do Evertonu. I w sumie jeśli chodzi o Evertonie, to ciężko chyba kogokolwiek polecić, bo wiadomo, jest Pickford, Pickford jest jednym z najlepszych bramkarzy w tym sezonie, ale nawet Pickford i cała ta defensywa nie zanotowała żadnego czystego konta w ostatnich 5 spotkaniach, więc nie wiem, czy bym robił jakikolwiek transfer Evertonu w tym momencie i ewentualnie poczekałbym jeszcze ten mecz z Brighton. Ten mecz z Brighton będzie trudny, bo to będzie spotkanie wyjazdowe dla Evertonu, więc będziemy mieli też jeden dodatkowy dzień, jeden dodatkowy mecz informacji na temat tej drużyny, więc to jest moim zdaniem zawsze duży plus, także ja potencjalnie z wszelkimi osądami na temat Evertonu się wstrzymam. Myślę, że i tak prędzej, jeśli bym kogoś kupował, to kogoś do defensywy niż do ofensywy, właśnie czy Jordana Pickforda, czy Mykołenkę, tylko że Mykołenko też robił ostatnio 1,5 punkta na spotkanie, więc załóżmy, że nie jest to wynik jakkolwiek satysfakcjonujący. No, a co do zawodników ofensywnych, no to wiemy, że tam była spora posłucha, jeśli chodzi o atak. Sporo mówi się o Dominiku Calvert-Lewinie, ale on zdobył 5 punktów teraz, a wcześniej miał 16 meczów, gdzie nie miał trafienia. On wcześniej miał trafienie w kolejce numer 4, więc też za bardzo bym się nie podpalał, tym bardziej, że przed tym meczem z Tottenhamem Everton miał serię, że na 11 spotkań aż 9 razy nie zdobywali bramki i łącznie w tym okresie, w tych 11 meczach mieli tylko 3 trafienia, więc tak, ten mecz ze Spurs to był ich najlepszy mecz ofensywny w tym sezonie, ale myślę, że lepiej poczekać jeszcze przynajmniej jedno spotkanie z kupieniem zawodników ofensywnych, co do defensywy, ewentualnie Mykołenko, bo jest tani, lub Pickford, który po prostu długoterminowo w całym sezonie pokazywał nam, że jest opcją wartą posiadania w Fantasy Premier League i też jeśli chodzi o Everton, to warto pamiętać, że oni mają już pewne spotkanie w kolejce numer 29 i w kolejce numer 29 zagrają z West Hamem u siebie, więc jest to dobry mecz. To jest duży plus, jeśli chodzi o Everton. Na szybko jeszcze oczekiwane, przewidywane punkty, jeśli chodzi o The Toffees, to na najbliższe 4 rundy na pierwszym miejscu jest Jesper Lindström. Lindström dobrze wypadał ostatnio w meczach, ale myślę, że w cenie 5-0 mamy lepsze opcje, jeśli chodzi, w sensie, no nie, że 5-0, ale załóżmy do 5,5, mamy lepsze opcje fantasy i nie jest nią Justin Kluivert, ale na przykład Amad Diallo czy Rogers. Dalej, jeśli chodzi o przewidywane punkty, mamy Pickforda, Calverta Lewina czy Diaja. Możemy przeskoczyć sobie dalej, możemy powiedzieć kilka słów o tym assistant managerze, bo to też może być potencjalnie dla niektórych ważne. Ja szczerze powiedziawszy, na poważnie nie rozważałem tego jeszcze w tym momencie, żeby pójść w assistant managera czy na Moyesa, czy na Slota. Główny powód w sumie jest taki, jak mówiłem tutaj na początku, że te spotkania nie są aż tak proste, żeby już teraz wykorzystać tego menedżera, który tego chipa, czyli assistant managera, a wychodzi na to, że to będzie chip o największej mocy w tym sezonie i w ogóle to może być chip o największej mocy w historii Fantasy Premier League, więc skoro te spotkania nie są aż tak proste, bo dla Liverpoolu są to dwa stosunkowo ciężkie wyjazdy, wiadomo, Liverpool najlepsza drużyna w lidze, więc oni i tak będą faworytami, ale po prostu nie wiem, czy jest sens ryzykować w związku z tym, że te spotkania nie są aż tak proste. No i też z drugiej strony będziemy mieli więcej czasu, żeby poanalizować sobie, czy jednak nie lepiej zagrać sobie tego assistant managera na kimś tańszym, na przykład kimś za pół bańki, na przykład, nie wiem, wskoczy jakiś menedżer, który zawsze pod koniec sezonu jest taka historia, nie mówię jak tam Big Sam robił jakieś tam wielkie ucieczki, czy ta historia Leicester sezonu 15-16, gdy uciekali i tak naprawdę do ostatniej kolejki walczyli o to, żeby utrzymać się w lidze, ale często jest taka jedna drużyna, która na koniec sezonu się spina. W poprzednim sezonie akurat Crystal Palace była taką drużyną, gdzie ta druga część sezonu była dla nich wyraźnie lepsza, więc po prostu chyba wolałbym poczekać na menedżera, który załóżmy, który na przykład Ange Postecoglou może być takim menedżerem, że Tottenham jest na 15 miejscu w lidze, czy tam 16 i niedługo mogą się obudzić, wracają zawodnicy po kontuzjach i faktycznie może nam się to opłacić, jeśli chodzi o zdobywanie tych punktów, nie tylko za to, bo nie wiem, czy wiadomo, czy wszyscy wiedzą, jak wygląda punktacja asystent menedżera, ale generalnie wygląda tak, że za wygraną jest 6 punktów, za remis są 3 punkty, za gol klubu jest punkt za gola, plus są 2 punkty za czyste konta, ale jeśli pokona się kogoś, kto jest o 5 miejsc wyżej w tabeli, to jest dodatkowe 10 punktów, więc załóżmy, że drużyna Arne Slota wygrywa 2-0, no to Slot dostanie 10 punktów, ale załóżmy, że wygrywa Ange Postecoglou z jakąś drużyną, na przykład Ange Postecoglou wygrywa ze Slotem 2-0, no to już mamy 20 punktów. Więc po prostu ja nie wiem, czy po prostu później będę szedł w to, żeby iść w menedżera, który potencjalnie da więcej tych oczek. Także na razie się nie zastanawiam nad tym, bo jak już powiedziałem, główny powód, dla którego tego nie robię, dla którego nie rozważam Slota w tym momencie, no to po prostu te stosunkowo ciężkie spotkania i tak bym zakończył ten wątek. Mogę przejść do wątku assistant managera, nie assistant managera, tylko do podwójnej obrony Arsenalu, bo to też uwiera pewnie wielu menedżerom. No i jest to co prawda irytujące, bo gdy zobaczymy sobie na Arsenal, to oni od kolejki numer 6, czyli od tego momentu, gdy duża część menedżerów podwoiła tą defensywę na dzikich kartach, oni zanotowali tylko 3 czyste konta i było to w meczach z Nottingham Forest u siebie, później z Evertonem u siebie i z Crystal Palace, nie, sorry, z Ipswich u siebie. Czyli Po prostu typowo z takimi jednymi z najłatwiejszych drużyn i jeszcze w spotkaniach domowych, więc można powiedzieć, że byle jakie Fulham by zrobiło właśnie też takie statystyki, więc na pewno może to irytować. Niemniej, oni i tak w tym okresie byli najlepszą drużyną w lidze, jeśli chodzi o oczekiwane gole stracone, no tylko pech w sumie jest taki, że Raya wpuścił o 5 trafień więcej niż powinien, bo to XGC to było około 13, a Raya wpuścił 18 trafień. To jest jedna strona medalu, druga strona medalu jest taka, że i tak w tym samym okresie tylko Pickford wpuścił mniej trafień, bo Pickford wpuścił goli 14. Więc i tak czy siak w tym okresie nie było dużo lepszych menedżerów od Rai, jeśli chodzi o stracone gole, bo jeśli chodzi o czyste konto, oczywiście byli na przykład Matt Sels, który notował bodajże 5 czystych kont z rzędu, więc sprzedaż Rai rozumiem. Na przykład wpójście w tym momencie w Alissona jest jak najbardziej zrozumiałe. Jeśli ktoś chce kupić Pickforda, to myślę, że poczekałbym to jedno spotkanie, bo wiadomo, że Wilki nie są w najwyższej dyspozycji. W ostatnich trzech meczach to w sumie jedyna bramka to ten błąd Sancheza, gdzie on sam podarował im to trafienie, więc warto to odnotować, ale jeśli chodzi o Gabriela, to bym go nie oddał za żadne skarby. Na pewno przed tym meczem z Wilkami, bo akurat Wilki to jest drużyna, która straciła najwięcej bramek w tym sezonie ze stałych fragmentów gry, aż 14, gdzie średnia ligowa to jest 5. Też patrzymy sobie na to ostatnie spotkanie Wilków, tam zapunktował każdy obrońca The Blues, więc myślę, że jest spora szansa, że Gabriel w końcu da bramkę, bo ostatnią bramkę dał w kolejce numer 13, czyli 10 kolejek temu. Trochę się stęskniliśmy za tymi wielkimi punktami, więc jest to spora szansa na to, że Gabriel akurat da punkty w tej kolejce. Jest jeszcze jeden misiu kolorowy, którego też w sumie już nie rozważamy. Nie ma już pytania, co z Jacksonem, jest pytanie, kto za Jacksona. Tak naprawdę, bo łudziliśmy się jeszcze, że w tych spotkaniach z Bournemouth i Wilkami, w dwóch meczach stosunkowo łatwych u siebie, on zdobędzie jakieś punkty, ale ostatecznie wpadło tylko 6 oczek w tych dwóch spotkaniach i po raz kolejny mogliśmy się uświadczyć, że jednak forma jest ponad kalendarz, że forma jest ważniejsza niż te fiksy, że lepiej analizować to, jak zawodnik wygląda na boisku, niż to, jak wyglądają tabelki z kalendarzem. No i w tym wypadku wyszło tak, że jednak na przykład gdyby poszło się w Matetę, to wyraźnie zwiększylibyśmy tą liczbę punktów. Niemniej, zobaczmy sobie na opcje, które potencjalnie możemy wziąć w tym momencie za Nicolasa Jacksona, bo myślę, że już cierpliwości nie ma nikt co do tego zawodnika. Ostatnia bramka w kolejce numer 16, wcześniej w kolejce numer 13. To zdecydowanie za długo jak na tę cenę. My i tak mieliśmy bardzo dużo, bardzo dużo cierpliwości. Ja na szczęście go sprzedałem już kolejkę temu. Niemniej, co do tych wyborów, to mamy w sumie 5 opcji takich bardzo rzetelnych, jeśli chodzi o atak w tym momencie. W sumie 4, którym ufam tak bezwarunkowo, czyli Wood, Mateta, Gakpo plus Wissa. I jest też Watkins. Watkins ma teraz świetny kalendarz, ma 3 bardzo dobre spotkania, ale jest stosunkowo drogi, bo kosztuje około 9 baniek. Aston Villa gra w kratkę i jest też Duran, który może mu ucinać minuty, więc to są takie potencjalne wady, jeśli chodzi o Watkinsa. Ja tutaj na planszę wrzuciłem Gakpo, Mateta i Wissę, bo Wooda praktycznie każdy ma.
Więc załóżmy, że to by była ta trójka, jeśli ktoś w tym momencie chciałby kupić jakiegoś napastnika, no bo jeśli ktoś nie ma Wooda, to jest spora szansa, że pójdzie akurat w Nowozelandczyka, który jest w totalnie boskiej formie, 14 goli, 2 asysty w tym sezonie, coś niesamowitego. Więc tak, przejdźmy sobie do analizy Gakpo, Mateta i Yoane Wissa i też znowu nie wiem, czy się nie natniemy na to słynne forma ponad kalendarz, bo faktycznie Mateta jest w boskiej formie. W ostatnich trzech meczach zdobył 4 trafienia. W tych właśnie trzech meczach zdobył aż 29 punktów, bo jeszcze dorzucił do tego punkty bonusowe. Więc sugerując się też tym, że długoterminowo Crystal Palace wciąż ma chyba najlepszy kalendarz, nie licząc drużyn, które mają podwójne kolejki, to Mateta jest na pewno git opcją, tym bardziej pamiętając, jaką drugą część sezonu miał w poprzedniej kampanii. Tam średnio notował zwrot ofensywny chyba od kolejki numer 26, czyli od kolejki numer 26 musiał mieć około 13 zwrotów ofensywnych, jeśli dobrze pamiętam. Miał tam i też to nie było tak, że to było 6 goli i 7 asyst, tylko tam było 10 czy 11 trafień, więc Francuz jest znany z tego, czy pokazał nam w zeszłym sezonie, że może odpalić w drugiej części sezonu, więc Mateta jest na pewno git wyborem. Jest Gakpo. Gakpo w ostatnich dwóch meczach blankował, ale wciąż jest w dobrej dyspozycji boiskowej. Poza tym dużo strzela, dużo kreuje, gra w najlepszej drużynie ligi i ma też podwójną kolejkę. No i Wissa. Wissa niejako pomijany przez szablon, ale Wissa, który po prostu w perspektywie całego sezonu cały czas dochodzi do sytuacji i cały czas daje punkty. Teraz jest jakieś małe, małe zainteresowanie Nottingham Forest, ale myślę, że jest mała szansa na to, że napastnik odszedłby do ligowego rywala. Zobaczmy sobie na punkty z ostatnich 3, 6 spotkań, jeśli chodzi o tych zawodników. Najwięcej oczek przywiózł Gakpo 35, drugi jest, sorry, Mateta 35, drugi Gakpo 28, trzeci Wissa 24. Średnie minuty najwyższe miał Wissa. Co do trafień najwięcej miał Jean-Philippe Mateta, bo 4 trafienia, ale za to najwyższe expected goals miał Yoane Wissa, czyli Wissa miał najwięcej okazji. Wissa miał w sumie aż 8 setek w tym okresie, a mimo to miał tylko 2 trafienia, więc mówimy też o sporej nieskuteczności, ale miał też dużo pecha, trzeba odnotować. Tam były bramki anulowane po pozycjach spalonych. Co do asyst, najwięcej kreował oczywiście Cody Gakpo, bo to jest innym napastnikiem, to nie jest typowa dziewiątka, to jest w sumie bardziej lewoskrzydłowy, więc też trzeba o tym pamiętać i Cody Gakpo przez to też bryluje w kreacji, patrząc też, porównując z Matetą czy Wissą, bo Gakpo wykreował 14 okazji, podczas gdy Mateta wykreował 6, a Wissa 7. Zaś właśnie jeśli chodzi o strzelanie, Wissa jest najbardziej groźny, jest najbardziej takim zawodnikiem, który pojawia się w polu karnym i uderza tak naprawdę z wszystkiego, bo w ostatnich 6 meczach oddał aż 21 prób, gdy Mateta i Gakpo mieli po 15. Gdy zobaczymy sobie na przewidywane punkty, Cody Gakpo ma ich najwięcej, ale Cody Gakpo ma też jedno spotkanie więcej, więc na te najbliższe 4 rundy po prostu musiał wyglądać najlepiej akurat w tej statystyce i też Cody Gakpo chyba jest najczęściej kupowanym zawodnikiem z tej stawki. W sumie najczęściej kupowanym napastnikiem w tym momencie jest Wood, tuż za nim jest właśnie Gakpo, dalej mamy Matetę, a w sumie Wissa nawet tutaj za bardzo się nie pojawia. Gdzie mamy Wissę?
No Wissa nie jest w przodzie. Wissa kupiło w tym momencie 98 tysięcy menedżerów, więc nie aż tak dużo, ale też po prostu widać, że jest na radarach i co warto pamiętać, jeśli chodzi o Wissę, on w tym meczu daje średnio ponad 5 punktów na mecz i to w perspektywie całego sezonu. On cały czas daje te punkty, cały czas też przywozi liczby, bo jego średnie expected goals na 90 minut to 0,62, więc wszystkie te trzy opcje są spoko i w sumie sporo zależy, czego chcemy. Jeśli potrzebujemy potrojenia Liverpoolu, to Gakpo chyba będzie uniwersalnie najlepszy. Jest Mateta w turboformie i jest też tańszy dużo Wissa. Ja mam w tym momencie Wissę i prawdopodobnie będę jeszcze rzucał się na Gakpo. Zobaczymy, jak to pójdzie i przechodzimy teraz do kapitana. Co do kapitana, to mamy tutaj dwie tuzy, Salaha plus Isaka i jednego miśka tak tutaj dla towarzystwa, ale akurat ma łatwe spotkanie z West Hamem, a West Ham to ostatnio najgorsza defensywa w całej lidze. Niemniej nie miałbym aż tak dużego zaufania do Watkinsa, tym bardziej, że po prostu Aston Villa troszeczkę gra w kratkę i po prostu jest najgorszą drużyną z tych trzech, które mamy na planszy, czyli Liverpool, Newcastle i Aston Villa. Co ciekawe jednak, gdy zobaczymy sobie na punkty z ostatnich czterech meczów, to Salah ma najmniej z tej całej stawki, bo Salah miał 28 punktów, gdy Isak miał 32 i Watkins 30. Salah zapisał 2 gole, 2 asysty, Isak 4 gole i asysta, Watkins 3 gole plus asysta, czyli najlepiej, jeśli chodzi o zwroty, wypadał nam właśnie Aleksander Isak. Gdy zobaczymy sobie jednak na strzały, na kluczowe podania, na liczbę setek, no to Salah bryluje, bo Salah miał 20 uderzeń, 17 kluczowych podań i łącznie przerodziło się to na 11 setek. Isak brał udział w 7 setkach, a Watkins w 8, więc tutaj mamy punkt dla Salaha. Co do goli drużyny, najlepiej wypadał Liverpool, bo miał 10 trafień, podczas gdy Newcastle miało 8. Też mieli zdecydowanie najwyższe expected goals właśnie Liverpool, co warto odnotować, że w sumie ich XG było dwa razy wyższe niż Aston Villa, ale co ciekawe, akurat The Reds będą grali teoretycznie na najcięższego rywala z tej całej stawki, bo Ipswich w ostatnich czterech meczach straciło 10 trafień, to dużo, ale najmniej z całej stawki, bo Święci i West Ham stracili po 13, no i mieli też najniższe oczekiwane gole stracone, podczas gdy Święci tak naprawdę dowożą totalnie, jeśli chodzi o to, żeby podać komuś, żeby mogli sobie strzelić bramkę. Też powiedzieć, że jeśli chodzi o Świętych, to oni w tym sezonie popełnili już 17 błędów prowadzących do gola. Druga drużyna w tej klasyfikacji ma 10, więc jeśli ktoś ma pomóc zawodnikom zdobywać gole, to będą to Święci. Także mamy dwie świetne opcje, czyli Salah kontra Isak. Wyższe szanse na gola ma Isak, ale przewidywane punkty wyższe ma zaś Salah. Wydaje mi się, że jest mała szansa na to, że Salah zblankuje w trzecim meczu z rzędu. Praktycznie jest to niemożliwe. W ogóle jest to niemożliwe chyba, żeby I Isak, i Salah zblankowali w najbliższej kolejce, więc jest to taki wybór, w którą stronę nie pójdziemy, to będzie prawdopodobnie dobra opcja. Mnie kusi bardzo Isak, bo jednak Święci, jak już mówiłem, to jest totalnie najgorsza defensywa w lidze, oni robią wszystko, żeby rywale zdobywali im gole, więc jest to dobra drużyna, żeby w nich atakować, ale z drugiej strony Ipswich straciło teraz 6 goli z City. Wcześniej oni w tych meczach z wielkimi drużynami wyglądali stosunkowo dobrze. W ogóle w meczach, gdy się napaliliśmy na Ipswich, oni wyglądali stosunkowo dobrze, ale akurat teraz jesteśmy po meczu, gdzie dali sobie wpuścić 6 goli, mogło być tej goli jeszcze więcej, więc to zawsze działa nam na wyobraźnię, więc dajcie znać w komentarzu, komu wydajecie opaskę. Na ten moment jestem na Salahu, ale będzie kusił mnie Isak, więc zobaczymy. Na koniec jeszcze pokażę swój skład i jakie ja mam plany na tą kolejkę, tak szybciutko, bo ten odcinek oczywiście wyszedł dłużej w związku z tym, że jest więcej tematów do przegadania. Mój jedyny plan, który być może zrealizuję, to Wood, którego kupiłem teraz na Gakpo. Kusi mnie taki transfer w związku z tym, że Wooda w sumie kupiłem na ten mecz ze Świętymi, zrobił swoje, a jednak wydaje się, że w tych najbliższych trzech rundach Gakpo może dać więcej oczek. Jest szansa na to, bo teraz akurat Chris Wood zagra na Bournemouth. Znaczy Chris Wood to jest gość, który wymyka się wszelkim przewidywaniom, wszelkim jakimś rozważaniom i on może pokarać mnie już od razu, ale akurat Bournemouth naprawdę gra ostatnio bardzo dobrze, a Huijsen wypadł świetnie naprzeciwko Isaka. Zamknął Isaka, więc jeśli zamknie Isaka, zamknie Wooda tydzień temu, to będziemy mogli mówić, że to jest wielki obrońca, no ale nie wiadomo jeszcze, czy uda mu się zamknąć Chrisa Wooda. Później ma Brighton, później ma Fulham, więc sugerując się tym, że akurat w tych trzech meczach Gakpo ma mecz domowy z Ipswich, później podwójną kolejkę i mecz domowy z Wilkami, no to jest szansa, że dowiezie więcej tych punktów. Ale znowuż, forma czy kalendarz, a wiemy, w jakiej formie jest Chris Wood, więc jeszcze będę to rozważał i prawdopodobnie jeśli zrobię ten transfer, to tylko na Deadline Live, na który Was jeszcze raz zapraszam, który będzie o 13:30 w sobotę. Także jeśli lubicie moje materiały, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się, miłego, udanego czwartku.